Siemanko ludziska, to ja, doktor Pixel sześć sześć sześć, a to e, informacje serwerowe. E, zapraszam na serwer BugiCraft. E, serwer ten jest Hamachi i jest on non-premium. E, serwer dopiero jest w rozbudowie. E, dużo nam to trochę zajmie, bo ja nie mam czasu na razie wchodzić na komputer, bo muszę wszystko tam pozaliczać i tak dalej. Ale ogłaszam konkurs na gift code'a. E, a dokładnie na trzy. E, konkurs polega na tym, że wy piszecie mi... E, nie, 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 nie. E, będzie tak, pierwsze miejsce, drugie miejsce i trzecie miejsce. E, Do tego dostajecie różne dodatkowe nagrody, jak na przykład wystąpienie w jednym z odcinków, nie wiem, serwer prywatny. To wszystko wam mogę dać. Wy wybieracie sobie jedną z nagród, a będzie ich powiedzmy sześć. I po prostu e, teraz tak, zasady konkursu. Musicie być moimi widzami. Musicie dodać ten film do ulubionych, kliknąć łapkę w górę i skomentować go. E, tak, e, to o, obiecuję wam, że gift code zostanie wam dostarczony. Ale musicie napisać komentarz pod tym filmikiem pod tytułem Biorę udział i z linkiem do waszego, do waszego obrazka na mój kanał, tła na mój kanał lub intra. To znaczy nie, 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 przepraszam, nie intra. E, na temat obrazka do kanału albo tła. E, konkurs trwa do, do dwunastego do piątego sierpnia. Tak, do piątego sierpnia. Czemu do, do piątego sierpnia? Bo e, piątego sierpnia wracam z Anglii. Tak, jadę do Anglii. E, odcinki oczywiście będą się pojawiały. Będą to vlogi, nie wiem, cokolwiek. Ale piątego sierpnia wracam do Polski, tak. E, teraz jestem ewidentnie w Polsce, ale pojadę do Anglii. Na cały lipiec. piątego lipca wracam. E, I tak. Od razu jak przyjadę, wejdę na swoją pocztę na Nie, przepraszam, źle powiedziałem, przepraszam bardzo was, źle powiedziałem. E, kom- ma, musicie napisać komentarz i wysłać mi link do pobrania waszych obrazków albo e, tło do kanału. E, dodatkowa, dodatkowa taka ta, dodatkowa, mm, dodatkowo, dodatkowy konkurs, krótko mówiąc jeszcze wam teraz powiem. Do tego konkursu dochodzi, że musicie wymyśleć mi przynajmniej dwie nazwy do dwóch serii. Do serii z Minecrafta, przyszłego oczywiście, i do serii z, uwaga, Rayman trzy Hoodlum Havoc. Tak, stara gra, ale zarąbista. Przynajmniej jak ktoś lubi Raymana. E, dobra, więc tak. Ja kończę. Diagnoza na dziś to: czy wiedziałeś, że gdy jesz za dużo majonezu, twój mózg może stracić swoją wielką pojemność? Jeżeli nie, piszcie w komentarzach, jeżeli tak, napiszcie w komentarzach. Ehm, I tak. Z jakiej okazji jest ten konkurs? Ten konkurs jest z okazji, uwaga, uwaga, mm, z okazji otwarcia serwera przez mojego kolegę. Chodzi o to, że mój kolega poprosił mnie, żebym zaprosił jakieś osoby na serwer. Oczywiście na tym nie polega konkurs, ale ja przy okazji wam powiedziałem o konkursie. Dobrze, więc ja wam wszystkie rzeczy do serwera będziecie mieć w opisie. Ja was zapraszam do oglądania moich filmików, subskrybowania mojego kanału i życzę miłej zabawy. Na razie, pa pa.